Cześć, witajcie, z tej strony Kamila. Dzisiaj przychodzę do Was z szybkim przeglądem pudełek subskrypcyjnych z kosmetykami za miesiąc listopad. Mam tutaj BeGlossy, PureBeauty, Lookfantastic, GoldenBox, więc jeżeli jesteście zainteresowani taką kategorią, to zapraszam do oglądania dalej. Zaczniemy od GoldenBox. Tutaj jak zwykle są ulotki o cenach, o produktach. Tu mamy jakąś zniżkę. I po kolei. Mamy tutaj trzy maseczki marki Wen. Fioletowa regenerująca, niebieska rozświetlająca i pomarańczowa nawilżająca. Tutaj mamy nawilżający olejek do demakijażu do każdego rodzaju skóry. Zmiękczenie i regeneracja, odżywienie. 120 ml. Bańka do masażu okolic oka. Fascynujące. Nie widziałam czegoś takiego. Ile to kosztuje? 35 zł zestaw. Ciekawe, co wchodzi w skład zestawu. No w każdym razie jest to taka ciekawostka. Nie wiem, czy się odważę <laughs> robić sobie masaż okolic oczu, ale jak ktoś lubi takie bajery, to można przetestować. Tutaj mamy krem pod oczy rozświetlający przeciw oznakom starzenia. Jest w takim słoiczku o pojemności 15 ml. Marka Vita Liberata i jest to głęboko nawilżający samoopalacz do twarzy i ciała. Mała pojemność, bo 30 ml, więc tak do przetestowania. I ostatnia rzecz, marka Dermika. Jest to nawilżający hydrożel wygładzający. Hibiskus, olejek z nasion kaktusa, kompleks matujący na dzień, cera normalna i mieszana. I pojemność to 50 ml, więc taka standardowa jak na krem, hydrożel. Jak to wygląda?
Ach, jest w takiej tubce. Pudełko z Lookfantastic. Ono kosztuje 65 zł miesięcznie. Mamy ulotkę jednostronną z jakimś kodem. A zawartość wygląda następująco. Tutaj mamy jakąś koreańską maskę do stóp w formie skarpetek z olejkiem lawendowym. Tutaj mamy jakiś relaksacyjny, relaksujący żel pod prysznic. Pojemność to 100 ml. Tu mamy jakiś mały kremik, pojemność 10 ml i jest tu napisane, że jest to ponadczasowy krem do szyi i dekoltu. Tu mamy Balance Me, złuszczający koncentrat z kwasem salicylowym. Też malutka pojemność, bo 30 ml. Comfort Zone. Jest to odżywczy krem nawilżający na noc, 30 ml. I <laughs> taki maluszek, kredka Diego de la Palma. Jest tutaj kolor 103. Taki brąz, ciemny brąz, ale jej wielkość to jest po prostu oszałamiająca. Pudełko Glossy Box, najtańsze, bo 59 zł za miesiąc. Ładne opakowanie. Tutaj również mamy ulotkę taką produktową. Jaka jest zniżka. Tutaj też jest jakiś rabat na Rituals. I a propos Ritualsa, mamy tutaj produkt taki jak nocna maska do rąk. Święte drzewo i lawenda. Pojemność 50 ml. Hello Body. I mamy tutaj krem pod oczy, taki do codziennego stosowania, czyli taki na co dzień. Pojemność to 15 gram.
Tusz do rzęs marki Clarensa, dodający objętości. Fajna szczoteczka silikonowa, taka wyprofilowana. Marka Topa. Krem nawilżona skóra. Krótki skład, tylko 12 składników i w 98% pochodzenia naturalnego. Tutaj mamy markę Bielenda i jest to tak w sumie taka próbka na jeden raz. Peeling drobnoziarnisty, zmielone ziarna kawy, witamina B3 i kwas hialuronowy. I ostatni produkt Regenerum, regeneracyjny peeling do ust, taki w sztyfcie. I to jest zdecydowanie mój faworyt, marka PureBeauty. Te pudełka kosztują od 73 chyba do 79 zł, w zależności na ile miesięcy wykupimy sobie subskrypcję, ale jest wypchane po brzegi. Tutaj jest też ulotka taka produktowa, też jakaś ulotka. I lecimy po kolei. Tutaj mamy rewitalizującą sól do kąpieli. I to taka duża pojemność, tylko nie wiem jaka. 454 gramy, ale no jest to duża, duża pojemność, na pewno nie na raz i nie na dwa. Sól do kąpieli z owocem jałowca, granatem i limonką. Tutaj mamy Lierac, jakaś maska SOS dotleniająco nawilżająca. Dwie takie saszetki do wypróbowania. Lirene Eko Krem odżywczo nawilżający do stóp, organiczny rokitnik, 75 ml. Tutaj mamy Natur Queen hydrolat z imbiru. Z imbiru. Działa odkażająco i bakteriobójczo. Coś takiego ciekawego, pewnie też działa trochę rozgrzewająco. Tutaj mamy relaksująco nawilżający żel pod prysznic. Pojemność to 50 ml.
Neo Makeup. Również jest to maskara wydłużająca. Zobaczmy, jak wygląda szczoteczka. To już jest taka klasyczna z włosków. Tutaj mamy takie serum, taką ampułkę. Ampułka B3, nawilżające serum. Tutaj mamy jakieś dwie próbeczki jakiegoś kremu przeciwzmarszczkowego. Takie do przetestowania. Tutaj mamy wzmacniający booster do skóry głowy. Każdy rodzaj włosów. Adaptogenny. Regeneruje, wzmacnia i przyspiesza porost włosów. No, może być fajne. To pewnie coś takiego, taka wcierka. Wianek, mleczko do ciała, skóra sucha i wrażliwa. To jest pełnowymiarowe opakowanie. Tutaj mamy taką piankę łagodzącą z prowitaminą B5. Polska marka. Pewnie takie na jakieś podrażnienia skóry albo jak się spieczemy na słońcu. Też spoko sprawa. Only Bio, mikrozłuszczający krem do twarzy na noc. Dermedic, krem matujący na dzień. I Ren, nawilżający krem koloryzujący, dopasowujący się do cery. I również marka Tołpa, serum promienna skóra. I również ma krótki skład, 10 składników, 98% pochodzenia naturalnego.
Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka do góry. Jeżeli nie, to również zostawcie kciuka do góry. A my widzimy się już całkiem niedługo w kolejnym fascynującym wideo. Do zobaczenia. Cześć!